Cześć wszystkim! Witajcie ponownie na KryptoBros, najlepszym kanale, gdzie wyszukujemy i ujawniamy najskrytsze techniki i tajniki technologii blockchain i ekosystemu Bitcoina. Dziś nauczymy się absolutnych podstaw, jakie pomogą nam przy inwestowaniu w krypto. Zwrócimy więc uwagę na jak, czego, no i przede wszystkim gdzie szukać. Postaramy się również ustalić reguły i kroki, które pomogą nam omijać kryptooszustów. Uwaga! Ten film oraz wszystkie zawarte w nim informacje nie jest doradztwem finansowym, a my nie jesteśmy doradcami finansowymi. Pozdrawiamy, KryptoBros.
Witamy więc dziś o inwestowaniu. Wszyscy chcemy sobie pokupować te krypto, które za tydzień, dwa lub za pół roku wlecą w kosmos. Ale może najpierw spróbujmy postarać się, żebyśmy nie pozostali z tokenami, które będą bezwartościowe.
Pierwszą rzeczą, którą już wiecie, jak oglądaliście nasze poprzednie filmy, a jak nie, to koniecznie sprawdźcie ten albo ten, no i oczywiście ten o DeFi. Gdzieś tu też. Więc najważniejszy jest oczywiście zespół. Tak jest, zespół. Więc jeśli kiedykolwiek otworzysz interesujący Cię token, czy to z ICO, czy jakiś projekt, który jest już na giełdach, to pierwszą zakładką, jaką chcesz sprawdzić, jest zakładka Team. Tak jest, drużyna, zespół, oczywiście. Pomocne to mogą być takie strony jak Crunchbase i oczywiście LinkedIn w celach weryfikacji.
Ludzie są najważniejsi, bo to właśnie oni będą rozwijać dany projekt i ich umiejętności nadadzą wartość tokenowi. Także jak oglądasz sobie filmiki YouTube, poza naszym oczywiście, bo my tutaj same najlepsze rzeczy robimy, ale innych, albo jeszcze nie daj Boże, nagle 5-10 youtuberów mówi o tym samym projekcie, a ty wchodzisz na stronę tego projektu i tam są sami studenci, albo nie wiem, jeszcze gorzej, no to ja bym się zastanowił, czy tam wydam swoje złotówki na taki token.
Często właśnie takie projekty beznadziejne sponsorują YouTube'owców, żeby wciskali te tokeny no, niedoinformowanym inwestorom. I jak już to się uda, to oni te pieniążki zabierają i lecą sobie na jakąś gorącą wyspę. No jeżeli to im się uda, bo teraz koronawirus, to nawet to im może nie wyjść.
Zdecydowanie nie chcemy sponsorować wakacji oszustom. Więc bezpieczniej jest nie inwestować w projekty, które tworzą ludzie o kiepskiej reputacji. Po co zwiększać ryzyko, skoro w krypto można znaleźć naprawdę wspaniałych ludzi z tonami doświadczenia? Tak. Z tonami doświadczenia z branży, często też z czołowych światowych firm. Wystarczy trochę poszperać w internecie, a znajdziecie pełno artykułów mówiących o dyrektorach korporacji odchodzących z banków, wielkich firm księgowych czy technologicznych. Dla przykładu wielu ludzi z Facebooka przeszło do kryptogiełdy Coinbase i startupu QuarkChain. Dalej, mający swoje korzenie z Polski, współzałożyciel Apple Steve... Nie, nie ten, ten drugi, Steve Woźniak. Zaangażowany jest w firmy blockchain związane z odnawialną energią na Malcie oraz blockchainem Nexus Earth, który bada zastosowania blockchainu w technologiach kosmicznych oraz satelitarnych.
Oprócz szukania specjalistów, którzy przeszli z korporacji czy tam firm technologicznych do sfery krypto i tam sobie tworzą, możemy przyjrzeć się właśnie typowo krypciarzom, czyli ludziom, którzy siedzą w krypto już od wielu, wielu lat, czyli deweloperom, którzy właśnie rozwijają różne projekty krypto. Takim właśnie człowiekiem jest Andre Cronje. On sam o sobie mówi, że jest dinozaurem, no i właśnie on sprawdzał poprawność smart kontraktów, no właśnie gdy wszyscy się dopiero uczyli, czym jest Bitcoin, czym jest Ethereum, zaczęli czytać, próbowali powiązać fakty, jak to można wykorzystywać. On pracował wtedy z Fusion, z Fantomem, sprawdzał ich kontrakty i to jest właśnie jedna z niewielu osób, które tak naprawdę mają tony doświadczenia w tej technologii. Andre stworzył w końcu swój własny projekt Yearn Finance, no i co się stało później, to już jest historia, wspominaliśmy o tym na naszym kanale. Ważną organizacją również w ekosystemie Ethereum jest ConsenSys. ConsenSys został specjalnie stworzony przez Joe Lubina, który jest również założycielem Ethereum, aby wspierał ten blockchain i dodawał finanse projektom, które chcą rozwijać swoje serwisy na blockchain Ethereum. Więc śledzenie, co robi Joe Lubin, co robi ConsenSys, na pewno przyniesie nam ciekawą informację i ciekawe no, pomysły na inwestycje. Wielu ludzi odeszło z Ethereum, na przykład taki Gavin Wood, on odszedł i stworzył swój Polkadot, o którym niedługo będziemy mówić o całym tym ekosystemie, a on był właśnie głównym CTO, więc bardzo ważna postać. Charles Hoskinson odszedł z Ethereum i otworzył swoje Cardano, również bardzo, on był CEO, również bardzo ważna postać, więc śledzenie tych ludzi naprawdę, naprawdę daje nam duże szanse na zyski i, że tak powiem, Minimalizuje nasze ryzyko.
Idąc trochę na wschód, uwagę przykuwa Jeff Fengkao, który był pionierem chińskiego blockchaina i był w zespole dobrze rozpoznawalnego już Hyperledgera IBM. Jego PiChain posiada wiele opatentowanych rozwiązań w zastosowaniach technologii Bitcoina. Następnym źródłem mogłyby być na przykład, no można też śledzić ludzi, którzy znali samego Satoshiego Nakamoto, czyli tak zwanych Bitcoin Core Developers. Są to ludzie, programiści, <laughs> którzy pracowali nad kodem Bitcoina już na samym początku. Dla przykładu podam jednego takiego programistę. Był to Jeff Garzik. Zaangażowany jest on teraz w projekt SpaceChain, który tworzy system operacyjny oparty na technologii blockchain, który to system ma być wykorzystany w kosmosie. Poza tym SpaceChain wysyła satelity z ich krypto na pokładzie w kosmos, żeby wzmocnić blockchain i jeszcze bardziej uniezależnić się o swój token SPC od ziemskich polityków, bankowców i ogólnie ludzi mających szerokie wpływy. A więc śledząc głównych graczy w branży, jesteśmy zdecydowanie bliżej projektów, które tworzą niesamowite rzeczy w krypto, a no dalej, dalej, dużo dalej od oszustów, którzy tylko czyhają na nasze złotówki.
Okej, starczy już o zespole. Wiemy, zespół jest ważny. Więc na co jeszcze można albo należy zwracać uwagę? Może odejdźmy na chwilę od sfery krypto i przyjrzyjmy się gigantom jak Tesla, Google czy Facebook. Co wpływało na to, że stały się one takimi międzynarodowymi gigantami i międzynarodowym sukcesem twórców? Jak sądzisz, Zibi?
No przecież to proste. Wystarczy geniusz jak Elon Musk, no i wszystko idzie jak po maśle, nie? Prawda? Tak?
Tak się ogólnie przyjęło, ale ci geniusze, bo niektórzy są naprawdę geniuszami, nie osiągnęliby tak wiele i nie zbudowaliby tak potężnych firm, gdyby nie stały dopływ kapitału właśnie od tych firm VC czy miliarderów, którzy zainteresowali się ich technologią.
No właśnie, i to jest najważniejszy, często jednak pomijany fakt. Ale sprawdźmy, czy to aby na pewno jest prawdą i że faktycznie sam geniusz nie wystarczy. A jak to zrobić najlepiej? No oczywiście. Najlepiej jest, jak już wcześniej wspomnieliśmy, skorzystać tutaj ze strony Crunchbase. Tutaj wyświetli się adres strony specjalnie dla Was, czyli www.crunchbase.com. No i zobaczmy, co my tutaj mamy.
A więc Tesla finansowana była przez miliardera Tina Drapera, Google, a nawet samego Sergeja Brina, Bank JP Morgan, Mercedesa, no i jak widać wielu, wielu innych. Apple było wspierana przez jeden z największych funduszy VC. Powinniście go już wszyscy znać, jest to Sequoia Capital. Oraz liczne firmy jak Microsoft i Google. Następnie SpaceX. SpaceX fundowany przez giganta Founders Fund, Petera Thiela, Google, fundusz Valor i znowu wiele, wiele innych instytucji, również NASA i banki.
Dlatego też właśnie na świecie mamy głównie amerykańskie korporacje, które osiągnęły międzynarodowy sukces. Amerykański system VC jest najbardziej rozwinięty na świecie i ma niesamowite, głębokie kieszenie. Firmy na różnych swoich etapach rozwoju potrzebują różnych zastrzyków gotówki. Na początku to są setki tysięcy, później miliony, a później już setki milionów. I właśnie fundusze VC, takie jak Sequoia czy z Crypto Polychain, oni mają te pieniądze i mogą na każdym etapie dofinansować taką firmę i pomóc jej po prostu się rozwijać z małej do międzynarodowej instytucji.
No to zobaczmy na wielomiliardowe krypto i czy ktoś je wspomaga. Zacznijmy tutaj od największej i najbardziej płynnej giełdy, czyli Binance. Wspierana była ona m.in. przez Vertex Ventures i znowu Sequoia Capital. Z tym drugim <laughs> funduszem też się później sądzili. Dalej. Kochany przez jednych i znienawidzony przez drugich Ripple, który w ostatnim rynku byka tak szalał, no został nawet pokazany w amerykańskiej telewizji finansowej CNBC z instrukcjami, jak i gdzie można Ripple kupić. No dobra, no to zobaczmy, kto wspierał Ripple. Oczywiście zajrzymy tutaj na Crunchbase i tutaj w Ripple pod Investors zobaczymy, że jest i mamy tutaj Lightspeed Venture Partners, założony przez miliarderów, fundusz Andreessen Horowitz, Google'owe ramię Venture Capitals, czyli GV, Google Ventures, Seagate Technology, Pantera Capital, banki i wiele, wiele innych.
Więc jest jasne, sam geniusz i zespół nie wystarczy. Potrzebne są kontakty, które załatwią nam finanse, bo tylko właśnie dzięki potężnym zastrzykom pieniędzy możemy stworzyć coś, co będzie warte biliony, miliardy i będzie używane na całym świecie. Zatem musimy zwracać uwagę, gdzie te pieniądze idą, więc musimy zwracać uwagę na najważniejsze fundusze VC i osoby, które pracują w tych funduszach VC. W ten sposób, jak będziemy śledzić, co one robią, czego one szukają i co te osoby znalazły i gdzie zainwestowały, to dla nas jest jedną z najważniejszych, jeśli nie najważniejszym aspektem Który zdecyduje, a ja może podążę za nimi i sam włożę parę swoich złotówek i zobaczę, co z tego będzie. Projekt, który właśnie oni znaleźli i sfinansowali.
Tak jest. Nie można ignorować tego, co robią tacy ludzie jak Joseph Lubin z ethereum, Tim Draper z Draper Associates i Draper Dragon, Ben Horowitz i Marc Andreessen, Michael Arrington z TechCrunch i Arrington XRP. Dalej. Olaf Carlson Wee z Polychain Capital, Michael Novogratz z Galaxy Digital. Później można się przyjrzeć programistom, jak oni są powiązani z ekosystemem Bitcoina i Ethereum oraz funduszami. Takie szperanie jest bardzo owocne. Skutecznie odrzuci nam setki kryptowalut, które nie mają żadnego wsparcia ani kontaktów.
Mamy już ludzi i finansowe wsparcie. Teraz należy się skupić na zastosowaniach technologii blockchain, no, które mają sens. Jak już potwierdziliśmy, finanse, czyli DeFi, jest jednym z najważniejszych aspektów i trendów obecnie w kryptowalutach. Takie projekty jak RSR na przykład, który stworzył stablecoins i ogóle stablecoins, są teraz bardzo popularne i odnoszą porządne zyski. RSR próbuje rozwiązać problemy niestabilnych walut, jak na przykład w Wenezueli. I to będzie ich głównym zadaniem. Później się pewnie rozszerzą na inne kraje czy tam kontynenty. Wsparcie jest, zespół jest, dobry trend jest, RSR, czemu nie? Na pewno należy coś włożyć. Inny przypadek użytkowania stablecoins jest na przykład tam, gdzie wszystko się dzieje w blockchainie, czyli Azja Południowo-Wschodnia, czyli Singapur, południowo-wschodnie Chiny. Tam z kolei jest ciekawy projekt wspierany przez Tima Drapera, Terra, Luna. Również tworzą swoje kryptowaluty, swoje stablecoins i ułatwiają całemu temu ekosystemowi przenosić wartość z jednego kraju, czy tam z jednego regionu do drugiego regionu. Również jest wsparcie, jest zespół, jest niesamowicie szerokie i dobre zastosowanie. Ale co poza DeFi? No DeFi wiadomo, szukamy, inwestujemy. Poza DeFi ciekawym drugim trendem, który może niedługo okazać się dość popularny, są tak zwane NFT. Właśnie te NFT, Non-Fungible Tokens, czyli stworzenie jakiejś wartości cyfrowej, która nie może być skopiowana na innym komputerze albo może być limitowana, no może znaleźć ciekawe zastosowanie, czy to w sztuce, czy to w grach komputerowych. Ludzie wydają mnóstwo pieniędzy na jakieś ubrania dla swojej postaci, czy tam jakieś unikatowe artefakty w grze. Jest to miliardowy, miliardowy rynek. Więc spojrzenie na takie NFT, no na pewno pokaże nam takie dość ciekawe zjawiska.
A teraz przyjrzyjmy się najważniejszym technologiom przyszłości, czyli sztucznej inteligencji, AI, albo po polsku SI. Dalej będą to technologie kosmiczne, IoT, czyli Internet of Things, po polsku Internet Rzeczy, następnie biotechnologie i ogólnie fintech. Możemy poszukać kryptoprojektów, które wspierają albo działają w tych sferach i często znajdziemy bardzo obiecujące protokoły. No dobra, to dla szybkiego przykładu ze sztucznej inteligencji mamy dwa wręcz wspaniałe projekty. Pierwszy z nich to SingularityNet, a drugi to Ocean Protocol. W IoT świetnie sobie radzą IoTex i tak zwana sieć ludzi, czyli Helium Network Technology. Następnie wspierające rozwój zastosowań w kosmosie to już wspomniane Nexus i Space Chain. Ten drugi jest oczywiście wspierany przez miliardera Tima Drapera.
Możemy zatem zrobić wiele, żeby znaleźć przyszłościowe i obiecujące projekty, które mogą tak naprawdę dać nam niezłe zwroty. Poza wspomnianymi już krokami podzielimy się w kolejnych odsłonach Crypto Bros kolejnymi krokami, które możemy podjąć, żeby sobie zabezpieczyć i zwiększyć szanse zysku właśnie w kryptowalutach. Właśnie to jest ten moment, kiedy musisz kliknąć zasubskrybuj, żeby nie przegapić tych następnych kroków. Planujemy również zrobić pełny kurs inwestowania i podzielimy się z nim prawdopodobnie albo na kanale, albo na jakichś innych mediach. Także śledźcie nasz kanał, bo będzie się działo. Dziękujemy i zapraszamy na następne odsłony. Cześć!
Co jakiś czas będziemy przedstawiać te najciekawsze projekty, właśnie które mają dobry pomysł, potężne wsparcie, które prezentują niesamowite rozwiązania w swojej dziedzinie. Będziemy analizować i udowadniać, dlaczego właśnie te, a nie inne projekty zasługują na naszą uwagę. Teraz, jak Bitcoin zbliża się do nowych wysokości, inwestycje w altcoiny będą znowu jak w 2017. Tworzyły fortuny i bankrutów. Tylko od Ciebie zależy, w której grupie się znajdziesz. Na dziś to już wszystko. Pozdrawiamy i do następnego spotkania. Cześć!